W piątek, dziewiętnastego sierpnia w Galerii Sztuki Dwór Karwacjanów w Gorlicach odbyły się dwa wernisaże: malarstwo Piotr Rędziniak oraz rzeźba i malarstwo Maksymilian Starzec. Wernisaż otworzył dyrektor Zdzisław Toll, który przedstawił sylwetki artystów. Piotr Rędziniak urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Gorlicach. Jest absolwentem Rzeszowskiego Państwowego Liceum Sztuk Pięknych. Ukończył Akademię Sztuk Pięknych w Łodzi na Wydziale Wzornictwo Przemysłowe o specjalności tkanina unikatowa. Zorganizował ponad dwadzieścia wystaw indywidualnych oraz brał udział w ponad stu wystawach zbiorowych. Jest laureatem kilkunastu nagród i wyróżnień.
Dzisiejszy temat wystawy przestrzenie. Co pan chciał swoją, swoją wystawą przedstawić? Co pana inspiruje?
Mm. Przede wszystkim natura. Mm, Piękno natury, tego otoczenia wokół nas, bo, bo ta natura zarówno y, w, właśnie w, w lesie, w morzu, w pięknych przestrzeniach, które nawet dzisiaj obserwowałem jadąc tutaj, y, mnie inspiruje i, i bardzo jakby ważny dla mnie mm, temat, żeby ją właśnie mm, jakby po swojemu, po nowemu pokazać, że nie jest to takie oczywiste, tak?
Pana obra- w pana obrazach występuje e, pewna regularność, tak, tak bym to nazwał. Czy się mylę?
Nie, nie myli się pan. Ta regularność to jest y, też wynik jakby tego, że, że my w naturze mamy coś takiego jak cykle, jak czas, który się powtarza, który y, jakby nas dotyczy i, i, i kiedy patrzymy, nie wiem, na płynącą wodę, prawda, to, to ona ciągle płynie, tak? I, i widzimy podobne frakcje fal, jakichś y, blików świateł. Jest to ciągle w ruchu.
Patrząc na pana obrazy, można odnieść wrażenie, że jest pan bardziej grafikiem niż malarzem.
To ciekawe. <laughs> Bardziej... Yy,
Czy tylko ta wystawa jest tak właśnie skonstruowana na potrzeby właśnie tego tematu?
znaczy nie, no na pewno to jest tak, że, że jakby te dyscypliny grafika, rysunek, yy, malarstwo, to się przewija oczywiście w moich pracach. Yy, rodowód w ogóle jest taki, że ja jestem po tkaninie artystycznej, więc, więc jakby może ta graficzność wynika z tego właśnie, że są pewne przeploty, są pewne wycinanki. Tu pewnie pan miał na myśli o pewnej graficzności tej, tych prac.
Maksymilian Starzec, urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w Kolbuszowej Górnej, uczęszczał do Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Kolbuszowej oraz Liceum Sztuk Plastycznych w Sędziszowie Małopolskim. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem studiował w Instytucie Wychowania Artystycznego U M C S w Lublinie w pracowni Mieczysława Hermana i Mariana Bogusza. Brał udział w wielu wystawach, a jego prace znajdują się w kolekcjach prywatnych i publicznych.
Otwarcia wernisażu mówił pan o kwiatach, że maluje pan kwiaty, a dzisiaj tak patrząc na pana wystawę tutaj, to gdzie te kwiaty?
Kwiaty w przenośni. Są to kwiaty, kwiaty postaci ludzkich, kwiaty w pejzażu, są kwiaty wodne, jeśli idzie o same kwiaty, o nazewnictwo same kwiaty, ale inspiruję się kolorem kwiatów i to jest kolorem kwiatów, są bezbłędne, są niesamowite, mają świeżość i staram się tą świeżość, tych, po prostu świeżość kwiatu przenieść tej świeżości trochę w tym kolorze na płótno.
No właśnie, tak myślałem. Czy to jest właśnie inspiracja kolorem kwiatów? Czy można zatem sprostować pana słowa, że nie maluje pan kwiatów, a inspiruje się pan kolorem kwiatów?
Oczywiście, że tak, bo trudno, od czasu do czasu namaluję też kwiat, ale to tylko tak dla żartów, można powiedzieć, a tak maluję postacie.
A dlaczego dla żartów? Przecież kwiaty są piękne.
Kwiaty są przepiękne, ale można skorzystać z nich część, czyli tą część koloru, która, która zgania wszystkie owady po to, pszczoły, po to, żeby z tego powstało coś, co jest dla nas istotne.
Czy jest tu jakiś obraz, który szczegół-, ma pan, do którego ma pan szczególny sentyment?
No, wiele jest takich obrazów. Jedne z pierwszych to te akty, które mnie bardzo wciągały w, na malowanie, malowanie postaci ludzkich, postaci nieskazitelnych i tak dalej. I tutaj w tych obrazach no mam kilka e, takich, wszystkie staram się robić, e, które zostają mi na długo w pamięci, z których nie chciałbym się rozstawać, z sentymentem dla nich.
A który to taki w tej chwili jest taki obraz, który ma pan długo w pamięci?
Tu może tego akurat nie ma, ale ten obraz zespołu rockowego, który no, dał mi wiele do myślenia, jeśli idzie o samą muzykę, bo to byli akurat twórcy bardzo młodzi, mieli po dwanaście, czternaście, góra jeden szesnaście lat, więc mieli, samą muzykę tworzyli i, i tekst.
No ja, zaraz zobaczymy.
I chciałem pokazać ich trochę może zagubienie, a zarazem jakąś solidną jedność, która w tym zagubieniu się znajduje.
Zdradzi nam pan, e, co to za zespół?
Co to za zespół?
To był on, ten zespół wtedy nazywał się Małolaty. I graliśmy tutaj, w, no, tu w mieście, no, Boże Święty.
Rozumiem, że pan też tam grał.
Nie, ja byłem nadzorcą, musiałem ich pilnować, bo byli nieletni jeszcze, a ktoś musiał odpowiadać za, za zespół. Więc ja ich przywoziłem i, i odwoziłem. I to byli młodzi ludzie, a dzisiaj później przeobrazili się w Snafu, a dzisiaj jeszcze indziej. Grają, są na topie, są muzycznie w internecie, płyty ponagrywali. Nie są może na światowych czołówkach gazet, ale są
Nie są tak zwanymi gwiazdami pierwszoligowymi.
pierwszoligowymi. Bo jeszcze są młodzi, muszą się dużo nauczyć, dużo, dużo pograć, to może coś, ale obraz właśnie ten, który chciałem się ich złączyć kompozycyjnie, kolorystycznie, wybuchowo, może mi do końca nie wyszło, ale jestem z niego zadowolony i on został mi i zostaje na długo w pamięci. Tak jak i zresztą no, wiele z tych innych obrazów. Tu jest pokazane większość pejzażu, ale ogólnie mam pejzaż z człowiekiem lub sam człowiek, który jest dominujący w obrazie. Ale są to duże obrazy i tutaj nie ma ani jednego z tych, z tych obrazów. Bo te to są wszystko, to są małe obrazki. Duże to są w granicach dwóch metrów, no i półtora metra. No.
Nie ta galeria.
Ta, tylko że po prostu trzeba byłoby z drugiej strony podejść do tego, przedstawić mniej. Nie, bo by tu wtedy się zmieściło nie, nie dwadzieścia czy trzydzieści, tylko zmieściłoby się dziesięć. I może kiedyś tak zrobimy, że przyjadę z, z innym y, y, pokazem.
W takim razie trzymamy pana za słowo i czekamy na duży format.
Może się uda. I przywiozę zespół wtedy. No i przywiozę zespół muzyczny, ten, który tu jest aktualny.
Może już będą gwiazdami.
A może już będą gwiazdami właśnie.
Czego im życzymy?
No, oczywiście ja też.